Szanowni Państwo, ten film jest dodatkiem do pliku na temat obliczania wartości wyrażeń. Dotyczy zadania szóstego i siódmego z tego pliku. Pokażę tutaj takie działania, które należy wykonać w ramach tych zadań, ale pokażę je na innych danych niż występują w zadaniach. Przygotowałam już arkusz, w którym widać na kolorowym tle zapisane wzory. Wzór na R i na T jest w zadaniu szóstym, a wzór na B i na F w zadaniu siódmym. W kolumnie B wpisałam opisy do danych liczbowych, które znajdą się za chwilę w kolumnie C. W B7 mam N równa się, w B8 SSX, niżej SSY i niżej SXY. Teraz wprowadzam dane liczbowe. Najpierw do komórki C7 wartość N. Wprowadzamy 20. SSX niech przyjmie wartość 57,97. SSY 418,99 i SXY 137,05. Jeszcze wyśrodkuję tą kolumnę. Teraz obliczamy wartość R. W komórce B12 wpisuję R równa się, a obok znajdzie się formuła wyznaczająca wartość na R według tego wzoru. Zaczynam od znaku równości. Teraz SXY, zamiast wpisywać wartość, klikam na komórce, która zawiera taką wartość, na komórce C10. Dzielimy to przez i teraz trzeba wprowadzić mianownik. W tym mianowniku jest mnożenie. Całe mnożenie, czyli cały iloczyn trzeba zapisać w nawiasie. Najpierw pierwiastek z SSX. SSX jest w komórce C8, klikamy na C8, do potęgi 0,5, to jest pierwiastek z C8 i to mnożymy przez pierwiastek z SSY. SSY jest tu w komórce C9 do potęgi 0,5 i zamykamy nawias. W ten sposób całe wyrażenie, które jest w nawiasie, znalazło się w mianowniku. Nie trzeba dodawać tutaj innych nawiasów. Nie trzeba w tym działaniu C8 brać w nawias, czy każdego z tych czynników brać w nawias. W tej chwili jest taka ilość nawiasów, jaka jest niezbędna. Nie ma tutaj zbędnych nawiasów. Przyciskam Enter i dostajemy wartość wyrażenia. Wartość R jest wyrażona z wieloma miejscami po przecinku. Chciałabym ją przedstawić z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Można to zrobić, sięgając do menu Format albo wybierając z menu kontekstowego Format, a ja wybiorę narzędzie Usuń miejsce dziesiętne, narzędzie na pasku narzędzi dostępnym na ekranie i klikając będę zmniejszała po kolei liczbę wyświetlanych miejsc po przecinku, aż dostanę dwa miejsca po przecinku. Mamy wyświetlone R z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku i trzeba pamiętać, że w arkuszu kalkulacyjnym ta liczba jest przechowywana z większą dokładnością. Arkusz kalkulacyjny ma 15 cyfr znaczących. Przechowuje liczbę, używając 15 cyfr znaczących, więc większa jest dokładność liczby przechowywanej. To nie jest tylko 0,88. Teraz obliczamy wartość T. Wartość T wymaga podania R. I to R wprowadzę do komórki w taki sposób, że będę się odwoływała do C12, czyli tutaj, gdzie jest wartość R wpisana. Na początek opis, w B13 wpisuję T równa się, a w C13 wprowadzam o tą formułę. Mamy R, zacznę od równa się. Mamy tu R, czyli klikam na komórce, gdzie jest wprowadzone R, na komórce C12, dzielone przez. Teraz trzeba ten pierwiastek wpisać, a więc w nawiasie piszę 1 minus R, czyli C12 do potęgi drugiej. To jest wyrażenie w nawiasie, czyli wyrażenie pod pierwiastkiem. I jeszcze cały nawias do potęgi 0,5, to już jest pierwiastek. A teraz mnożone przez i zostaje jeszcze o to wyrażenie. To wyrażenie zapisujemy w nawiasie. Tutaj n minus 2 i to do potęgi 0,5. Taki zapis formuły oznacza, zgodnie z znanymi ze szkoły regułami dotyczącymi kolejności działań, oznacza, że będzie wykonane najpierw to działanie potęgowania i to działanie w nawiasie i potem pierwiastek, potem dzielenie, czyli C12 zostanie podzielone przez całe to wyrażenie, a dopiero potem wykonane będzie mnożenie. Na końcu przyciskam Enter i dostaję wartość T, znowu z wieloma miejscami po przecinku. Redukuję liczbę tych wyświetlanych miejsc dziesiętnych. Mam T w przybliżeniu z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku wynoszące 7,084.
Teraz pokażę, w jakich okolicznościach można dostać trochę inne wyniki liczbowe. Wystarczy, że będziemy wprowadzać wartości do wzoru na T, wprowadzać te wartości, które są zapisane w komórkach arkusza z inną dokładnością. Żeby to pokazać w taki w miarę efektywny sposób, jeszcze raz będę edytowała zawartość komórki, w której jest wartość T wyznaczona. Zaznaczam tutaj całe wyrażenie. Przyciskam F4, żeby dodać znaki dolara, czyli żeby zmienić typ adresacji. W tej chwili mamy adresację bezwzględną. Ta formuła w komórce odwołuje się do komórek, które zostały tutaj zaznaczone. I kopiuję formułę do komórki obok. W komórce obok jest formuła, która się odwołuje do komórki C7 i C12, czyli tak jakbyśmy chcieli. Przedstawię tutaj, jak zmienia się wartość T obliczonego, kiedy wprowadzimy inną wartość R. W komórce D11 wpiszę przybliżenie R i pokażę niżej w komórce D12 inne przybliżenie liczby R niż to było po sąsiedzku. Wpiszę tutaj po prostu 0,88. Jeszcze wyśrodkuję. Wpisuję 0,88 i to do tej komórki będę się odwoływała, a nie do C12. Poprawiam formułę, o tutaj poprawię. Tu do D12 się odwołujemy zamiast do C12 i tu odwołujemy się do D12 zamiast do C12. Tutaj zrobimy jeszcze taką poprawkę. O, tak. Mamy D12 przez 1 minus D12 do kwadratu, to do potęgi 1 druga, czyli pierwiastek z tego. W ten sposób w komórce D13 jest wartość T, obliczona wartość T z tego wzoru, ale z przyjętą inną dokładnością dla wartości R. Więc wartość może się różnić, ta obliczona wartość T może się różnić. W arkuszu z W pliku z zadaniami 6 i 7 komentarz na ten temat właśnie jest wprowadzony. Najczęściej w zadaniach, kiedy trzeba będzie używać arkusza kalkulacyjnego, będę podawała w odpowiedziach wartości dokładne, czyli uzyskane w taki sposób jak w tej komórce, uzyskane z sięganiem do komórki, w której zapisana jest bardzo dokładnie wartość liczbowa. Natomiast kiedy będą Państwo rozwiązywać zadania w czasie egzaminu, czyli w takich warunkach, kiedy praca obliczeniowa będzie się odbywała z kalkulatorem, to raczej będą Państwo brać pewne przybliżenia wartości liczbowych. No i w takiej właśnie sytuacji ta odpowiedź może trochę się różnić, co nie będzie uznawane oczywiście w żadnym wypadku za błąd. Teraz jeszcze zobaczmy, jak obliczyć wartości, które są zadane w siódmym zadaniu, czyli wartość B i F. I tutaj również, ponieważ dane będą dane O, T są te same dla zadania szóstego i siódmego, to po prostu tu niżej wpiszę B równa się i jeszcze niżej będzie F równa się. I obok wpiszę wartości, sięgając do komórek, gdzie są te wcześniejsze potrzebne wartości liczbowe. Zaczynamy B od równa się. Tutaj mamy SXY, klikam na komórce C10, dzielone przez SSX, klikam na komórce C8 i Enter. Mamy taką wartość 2,36 z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. I jeszcze wpiszę formułę dla komórki C17, to jest równa się, sięgamy do tego wzoru. Tutaj trzeba wpisać B, czyli C16 razy SXY, czyli razy C10 razy, w nawiasie wpisujemy komórka, gdzie jest N, czyli C7 minus 2. Zamykam nawias. Dzielone przez i cała ta różnica musi się znaleźć, ta różnica, która tutaj jest w mianowniku, musi się znaleźć w jednym nawiasie, czyli dzielona przez. Teraz SSY odjąć B razy SXY. I zamykamy nawias. I znowu nawiasów jest tylko tyle, ile potrzeba. Wszystkie niezbędne są, nie ma tutaj żadnych zbędnych nawiasów. Przyciskam Enter. Wartości chciałabym zobaczyć z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku.
I tak wyglądają te wartości. B to 2,36, a F 61,40. B obliczam, korzystając z wartości, które są tutaj, a F obliczam, korzystając z wartości B. I znowu mogę to F obliczyć, korzystając dokładnie wartości 2,36 albo wartości dokładniejszej. Tu jest wyliczone F dla tej dokładniejszej wartości B. A teraz edytuję zawartość tej komórki, zaznaczę i przyciskam F4. Dostaję dostawione znaki dolara, czyli pracuję teraz z adresacją bezwzględną i skopiuję do komórki obok tą formułę. Mam formułę, która sięga do tych zaznaczonych kolorowymi krawędziami komórek. <clears throat> Teraz wpiszę tutaj przybliżenie B i jako przybliżenie B teraz po prostu wprowadzę 2,36. Nie będę sięgała do wartości dokładniejszej, tylko do wartości 2,36 i poprawię tą formułę w komórce D17. W miejsce, gdzie jest w tej chwili wpisany adres C16, wpiszę D16. Więc tutaj D i tutaj D. Formuła też liczy F. W tym wzorze w miejsce B dokładniej wyliczonego teraz jest po prostu wartość 2,36 wprowadzona. I wartość F to 60,93. Wydawałoby się, że tutaj jest spora różnica, ale trzeba wziąć pod uwagę, że inna jest dokładność tej wielkości B, która występuje w tym wzorze. I to właśnie ta dokładność generuje taką różnicę. I powtórzę, w zadaniach, w których trzeba wykorzystać arkusz kalkulacyjny, czy wskazane jest wykorzystanie arkusza kalkulacyjnego, raczej naturalne jest sięganie do komórek, gdzie jest wartość przechowywana z dużą dokładnością. W zadaniach, które będą zadaniami egzaminacyjnymi, raczej zobaczą Państwo taką informację, żeby rachunki wykonywać na wartościach zaokrąglonych z pewną dokładnością. To pewnie będzie podane, jaka ta dokładność jest. Więc stąd bierze się taka różnica w odpowiedziach. Pracujemy po prostu na bardziej albo mniej dokładnych wartościach liczbowych.